Cześć, z tej strony ja. Dziś będę nagrywać na innym sprzęcie. Chciałam zrobić odcinek z innej gry, ale tak tam wyskakiwało dużo reklam. Miałam jak zwykle problem z montowaniem, ale teraz gramy w inną grę, na innym urządzeniu. No, dobrze. Tu macie nazwę podświetloną i tak na początku będziemy się uczyć, chociaż już wiem, na czym to polega. Też będą reklamy, ale wyłączyłam internet. Dobra, skaczemy. Zium, zium, zium. Nie zwracajcie na te powiadomienia z tego nagrywacza. Myślę, że pogramy tak do 15 poziomu. Może zrobimy serię. No. A i dziś gramy, jak widzicie, w butelkę. Ale widzieliście poprzedni odcinek? Jeżeli tak, to czy na pewno oszczędzaliście tą wodę? Sorki, że może nie słychać muzyki, ale ja zawsze mam problem ze wszystkim. <gasps> Widzieliście? Widzieliście? Ło. Znowu te powiadomienie z tej aplikacji, co ją nagrywam. Więc jeszcze raz wam mówię, żebyście nie zwracali na to uwagi. Jak grałam w tę poprzednią grę, to co prawda no było wszystko ekstra fajnie, ale te reklamy ciągle, a bez Wi-Fi nie dało się grać i później miałam taki problem z tym montażem, ale mam nadzieję, że tu nie będę mieć takiego problemu jak wcześniej. Dobra, jesteśmy. Nie wiem, pamiętajcie, że jeżeli wbijecie tu, dobra, 5 łapek w górę to będzie z tego seria, ale na tamtym odcinku, jeżeli wbijecie 10 na tamtym, to również będzie nowa seria. I znowu to powiadomienie.
A więc serię za seriami, a tak nie miałam pojęcia, co nagrywać. Pamiętacie, że nagrywam w poniedziałki lub wtorki gry, albo w piątki lub soboty coś o nietypowych świętach. A, i jeszcze chciałam powiedzieć, że w tamtym odcinku pomyliłam się, bo nagrywałam to w czwartek, a w czwartek myślałam, że jest piątek. W piątek myślałam, że jest piątek i w sobotę myślałam, że jest piątek, a więc żyłam 3 dni myśląc, że jest jeden dzień. <gasps> O, nie spodziewałam się tego. Dobra, jeszcze raz. O nie, dobra, okej. A więc może jednak do 20 dojdźmy, bo ten filmik będzie tak króciutki, ale chociaż dla mnie będzie plus i dla was. Bo odcinek po pierwsze nie będzie późno, a dla mnie plus, to szybciej go wstawię. No. Więc pamiętajcie, 5 łapek w górę i z tego seria, a w tamtym odcinku 10 łapek w górę i seria z Deep Master. Dobra, to do 20 mówiłam, że dojdziemy. Po nagrywaniu zacznę odrabiać lekcje, no bo trzeba. Przecież ja na segregator ustałam. Nie na podłogę. No dobra, to jest logika tej gry. Nie można spaść. Zawsze się w szkole, jak robiło się takie coś, nie! To tak się człowiek cieszył, że mu się udało, jak nie był w to wprawiony. O nie, o nie, o nie, o nie! Uff, udało się. Jest! Sorki, że się tak ekscytuję, ale nie jestem w tym bardzo dobra. Chciałam jeszcze z innej gry odcinek zrobić, ale tak, nagrywam znaczy zawsze nagrywam na tablecie, ale zawiesiło mi się i nie mogło się nic nagrać. Później miałam właśnie w innym odcinku problemy przy montowaniu. No i teraz nagrywam to na telefonie, więc sorki. Ach, nie wiem, czy dojdę do tego 20 poziomu, ale postaram się. Wyobrażę sobie, że tu są te takie strzałki.
Tutaj nie ma żadnej muzyki, więc... O, dobra, doszłam do 16. No to fajnie. Tu też nie ma reklam, jak się wyłączy Wi-Fi, a można grać bez tego Wi-Fi. Nie. <laughs> Miałam z tym zawsze problem. Dobra, sorki, że tak mruczę, ale to jest... Jest! Udało się, udało. Hop, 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 hop. Przejdę to. Hop, hop. Nie, nie, nie. Nie. Mam nadzieję, że się cieszycie, że powracam z regularnym nagrywaniem. A jeżeli nie, to szkoda. Ale fajnie by było, jakbyście zaczęli. <laughs> No. Mówię wam, nie zwracajcie uwagi na te powiadomienia, a jeśli ich nie będzie, to prawdopodobnie je wycięłam. No. Jeżeli w ogóle będę to montować. Jak na razie mogę to wrzucić chyba bez montowania, ale fajnie by było, jakby było z montowaniem. O, bo nie muszę nic wycinać. Więc jeżeli nie będzie jednego dnia odcinka, to wiedzcie, że miałam problemy z montowaniem. A ja ciągle gadam o tym montowaniu. Dobra, muszę to przejść. Nie, czemu ja dam dwa skoki? Przechodzimy do 20, pamiętajcie. Poczekajmy sobie na tą szafeczkę. Co się rusza? Bo chyba nie powinna, bo to tak będzie dziwnie. O, dobra. Jest! Nie! Mogłam dwa razy. Dobra, to teraz wiem, jak to przejść. O. Hop, hop, hop. Hop, hop, hop. <laughs> Nie udało się. Sorry za te moje takie dziwne reakcje, ale ja nie mogę się powstrzymać. To jest dla mnie tak bardzo ekscytujące. Excitation. <laughs> Pamiętam, że jak w szkole kiedyś miałam się nauczyć słowa rower, to zamiast bike mówiłam River. Że, znaczy river. River? River? No to jest, że rzeka mówiłam po angielsku, zamiast rower, rower po angielsku. Chyba river. No nie pamiętam, jak ja tak dokładnie mówiłam, ale coś w tym stylu. <gasps> Udaje mi się. Uda. I. Jest! Ja się tak cieszę. Chociaż już mam na tablecie spory level, ale i tak dalej się cieszę. Zaraz dojdziemy do 20. Pamiętajcie, 20 leveli w jeden odcinek, jeżeli będzie seria. A nawet jeżeli nie dobijecie tych 5 łapek, to nie zrobię tej serii. To znaczy, jak po miesiącu będzie 3 łapki w górę, to ja muszę zrobić tą serię. Bo ja inaczej nie dam rady. <gasps> Dobra, jest. Sorki znowu za te moje dziwne reakcje, ale ja już taka jestem. Teraz jestem samochodem. Jest! 20 level wbity! Dobrze. Teraz będzie 10-minutowy odcinek, więc fajnie. Szybko nam się wrzuci, a więc no. Pa! Pa! Bye.